No, jak widzicie, jesteśmy w Białymstoku. Obejrzam sobie tę czwórkę za dziesięć tysięcy z sęką. Przed chwilą silnik odpalałam. Później wam wrzucę, jak on robi, ale patrzcie, jaki, w jakim zdrowym stanie ona jest. <laughs> A nie tylko to. Dalej jedziemy. O, zajebiście wygląda. Tu czad, absolutny czad, ale patrzcie tu. Jak to od-, oderwie, to całkowicie samochód się rozpadnie. No, mogłam jeszcze parę inne takie fajne rzeczy pokazać. O, w środku, wiesz co, w środku też coś fajnego widziałam. Zobaczcie, nie można już w ogóle kręcić tu. Tam były takie śrubeczki, coś tam, coś tam i nie można już z nimi kręcić, bo ich nie ma. I kable od nich też tam nie istnieją. Ale patrzcie, jaki elegancki słupek jest. Ho, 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 czad. Siedzenia na najnowszym stanie i taki zadbany. Hu, hu, aż szok. No, druga strona samochodu. Następny czad. A to tylko początek, początek z tego wszystkiego. W środku drzwi. Czad, nie? Elegancko się otwieram. Siedzenie, najnowszy standard. Czyściuteńkie. Ho, ho, ho. Ale piękne. No, tam można sobie swoje picie postawić. Sofitek też czyściuteńki. No i zajebista fura, nie? Zimowe opony jeszcze do tego są. No, opłaca się, bo ja zachęcam.